Teraz zajrzymy do wnętrza magazynu po to, żeby spotkać się z autorami wybranych artykułów. Zaczniemy od osoby, o której wspominała Renata Durda, psychologa, psychoterapeuty Przemysława Mućko. W trzymanym przeze mnie egzemplarzu Niebieskiej Linii numer 2 z 2021 roku napisał artykuł zatytułowany Emocjonalne mosty do przeszłości.
Dzień dobry. To dla mnie zaszczyt, że mogę tutaj przed Państwem występować. Nazywam się Przemek Mućko, jestem terapeutą schematu i jest to takie podejście, gdzie bardzo często sięgamy do korzeni, do przeszłości, do dzieciństwa i pracując nad zmianą, pracujemy nie tylko nad tym, co rozumiemy, ale także, a może przede wszystkim nad tym, co przeżywamy. I to jest ten kawałek mojego terapeutycznego warsztatu, o którym chciałbym dzisiaj opowiedzieć. Chciałbym skupić się na tym, jak nasze mózgi przeżywają rzeczywistość i co z tego wynika w codziennym życiu, ale też w gabinetowej praktyce. Otóż ucząc się poruszania w świecie wokół nas, przyswajamy mnóstwo reguł, mnóstwo zasad, które w którymś momencie zaczynają być czymś, co się wydarza w nas intuicyjnie. Prosty przykład to, kiedy idę ulicą, to chodzę do przejścia dla pieszych i widzę czerwone światło. To, co robię, to odruchowo się zatrzymam. Nie muszę się nad tym zastanawiać, nie muszę myśleć, po prostu widzę czerwone światło i się zatrzymuję. Oczywiście niewielkim kosztem, niewielkim aktem woli mogę to czerwone światło obejść, ominąć, sam sobie wytłumaczyć, że jest czerwone światło, nikogo nie ma w pobliżu, nie ma żadnych samochodów, nic się nie stanie, ja się spieszę na spotkanie, idę. Natomiast odruch mówi stop. Te odruchy płyną z tego systemu w naszym mózgu, gdzie zapisują się nasze wspomnienia, ale nie te świadome, tylko te niedostępne naszej świadomości. Nie mamy jednego systemu pamięci. W obrębie pamięci długotrwałej mamy dwa główne i jest to pamięć jawna i pamięć utajona. W jawnej mieści się cała wiedza na mój własny temat. To pamięć jawna tworzy moją historię, to pamięć jawna tworzy moją osobowość. Ja wiem, że jestem Przemkiem Mućko dzięki pamięci jawnej. Ale te wszystkie odruchy, które na co dzień sterują moim działaniem, które sprawiają, że potrafię zawiązać buty i zatrzymać się na czerwonym świetle, one nie są w pamięci jawnej, tylko w pamięci utajonej. Te przykłady, od których zacząłem, to jest po prostu lekki kaliber. Natomiast to, z czym często się stykamy w gabinecie, to jest dokładnie te same mechanizmy pamięci, ale zupełnie inny kaliber emocji. Otóż tak samo jak się uczę stój czerwone, idź zielone, tak samo w ciągu życia mogę nabyć mnóstwo różnych innych, podobnych emocjonalnych skojarzeń, gdzie na przykład uczę się kojarzyć podniesiony głos z aktem przemocy, zmarszczone brwi z eksplozją gniewu.
Przyjąć poważną minę z tym, że zaraz u tej osoby w oczach pojawią się łzy, a ja poczuję się potwornie winny. I to są takie emocjonalne skojarzenia, które zapisują się w pamięci utajonej, zostają tam na lata, natomiast później żyjąc, ja się poruszam w obrębie tego, co się dzieje w mojej pamięci jawnej. Mogę mieć mnóstwo takich wyzwalaczy, takich czerwonych i zielonych świateł, które odpalają we mnie różne stany emocjonalne, a jednocześnie zupełnie nie zdawać sobie sprawy. Te dwa systemy w mojej pamięci, one działają z różną prędkością. W momencie, kiedy natykam się na jakiś zewnętrzny bodziec, czy wewnętrzny, na jakiś wyzwalacz, pierwsze, co się inicjuje, to właśnie ten system pamięci utajonej. Pojawia się jakieś emocjonalne skojarzenie, dopiero potem włącza się pamięć jawna, dopiero potem odzywa się ten świadomy Przemek i w momencie, kiedy ten świadomy się odzywa, tam już jest jakiś stan emocjonalny. Efekt, do jakiego to prowadzi, to mnóstwo sytuacji, kiedy ja jestem przekonany, że patrzę na coś, coś widzę, podejmuję jakąś trzeźwą, racjonalną decyzję, a tak naprawdę to po prostu ta świadoma część mojego umysłu dodaje jakieś znaczenie do emocji, które odpaliły się już wcześniej. A to jest ważne z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że jeśli w terapii po prostu sobie rozmawiamy, to my zyskujemy możliwość i dostęp do tych treści świadomych i możliwość zmieniania, modyfikowania treści świadomych. Natomiast to, co się wtedy nie wydarza, to modyfikowanie tych treści zapisanych w pamięci utajonej. To często prowadzi do znanych z gabinetu sytuacji, kiedy ktoś nam mówi: ja wiem, ja to rozumiem, tylko co z tego, skoro jak przyjdzie co do czego, to ja i tak działam to on po staremu. Drugi efekt to w momencie, kiedy my tylko rozmawiamy i próbujemy poukładać z kimś historię jego czy jej, to możemy połączyć bieżące wydarzenia, bieżące reagowanie z tymi elementami historii, o których my wiemy. I to będą tylko te elementy historii, o których nam powie ta osoba, przywołując treści zapisane w pamięci jawnej. Ciągle nie wiemy, jakie emocjonalne skojarzenia mogą być pod spodem. Jedno z moich ulubionych narzędzi służących do odkrywania i do przeciwdziałania takim właśnie sytuacjom to są tak zwane mosty do przeszłości, emocjonalne mosty do przeszłości. To prosta metoda, prosta technika, ale niosąca w sobie ogromny potencjał. Emocjonalne mosty do przeszłości pozwalają nam obejść tą świadomą część i dotrzeć bezpośrednio do treści, które znajdują się w systemie pamięci utajonej. I zależnie od etapu terapii, na początku mogę dzięki temu trafniej wspólnie z daną osobą zrozumieć jej sposoby reagowania, a na dalszych etapach mogę zmieniać bezpośrednio te treści powiązane z emocjami, a nie tylko to, co dana osoba już wie, już rozumie.
Tworzenie mostów do przeszłości to jest alternatywa dla tradycyjnego wywiadu. W tradycyjnym wywiadzie po prostu mogę zadać różne pytania, a jak to wyglądało, a jak wyglądało twoje dzieciństwo, a jak reagowali twoi rodzice, jak reagowała twoja mama, jak reagował twój tata i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ciągle poruszam się wokół tego, co świadome. Emocjonalny most do przeszłości to jest inny styl pracy. W momencie, kiedy trafiam z daną osobą, która korzysta z terapii u mnie, przychodzi właśnie do gabinetu, opowiada mi o jakiejś trudnej, bieżącej sytuacji. Kiedy trafiam na taki moment, mogę zrobić dwie rzeczy. Okej, powiedz, co się stało, co się wydarzyło, jak myślisz, kiedy nauczyłeś się tak reagować, jak myślisz, jak doszło do tego, że wytworzył się w tobie taki właśnie wzorzec przeżywania. Cały czas kręcimy się wokół systemu pamięci jawnej. Mogę też zrobić drugą rzecz. Mogę powiedzieć, ok, poczekaj. Tu się zatrzymamy, usiądź wygodnie, zamknij oczy i teraz wyobraź sobie, że ta sytuacja, o której chcesz mi opowiedzieć, dzieje się właśnie teraz. Zamknij oczy i zacznij mówić, tak jakbyś właśnie teraz był czy była w tej sytuacji. Po czym proszę osobę, żeby mi opisała, gdzie teraz jest, gdzie się znajduje, co widzi, co jest nad, pod, wokół niej, czy siedzi, czy stoi, kto jeszcze jest w tej scenie razem z tą osobą. Tworzymy tło, szkicujemy scenę. Gdy już ta scena jest naszkicowana, gdy już potrafię sobie razem z tą osobą wyobrazić ten moment i to miejsce, puszczam scenę w ruch. Okej, dobra, to powiedz, co się dalej wydarza? Kto tam jest? Co ty robisz? Co robi ta osoba? I tak dalej. Krok po kroku proszę tą osobę, żeby na bieżąco, tak jakby to się znowu wydarzało właśnie w tej chwili, relacjonowała mi kolejne kroki. Dochodzę do momentu najintensywniejszych emocji i mówię stop. I to jest właśnie ten kluczowy moment mostów do przeszłości, o których chciałbym Państwu opowiedzieć. Gdy mówię stop, docieram do momentu, kiedy emocje są najintensywniejsze i proszę tę osobę, ok, poczekaj, zatrzymaj się teraz, pozwól, żeby ta bieżąca scena się rozpłynęła, a ty skup się tylko na tych uczuciach, które w tobie są. Jeśli chcesz, możesz mi opisywać, jeśli nie, możesz po prostu zajrzeć do swojego wnętrza i zobacz, co to jest, co to jest za uczucie, gdzie to jest, jak ty się czujesz, jak to jest być w twojej skórze. Złap to i spróbuj uczynić tą emocję tak wyraźną, jak tylko potrafisz.
A potem jest ta kluczowa instrukcja, która brzmi mniej więcej tak. Teraz pozwól, aby twój umysł odpłynął do przeszłości i podrzucił ci jakąś scenę, kiedy mały czy mała ty czułaś po raz pierwszy coś podobnego. Przywołaj jakąś scenę z dzieciństwa, jakiś obraz, kiedy pierwszy raz czułaś coś takiego albo czułeś coś takiego. Nie zastanawiaj się nad tym, nie myśl, nie kombinuj, czy pasuje, czy nie pasuje, po prostu puść, skup się na uczuciu i niech twój umysł zrobi resztę. To, co się zazwyczaj dzieje w takim momencie, to ludziom samoistnie wskakują jakieś wspomnienia. I to są wspomnienia płynące już bezpośrednio z tego systemu pamięci utajonej. Nie z tego, co już i tak wiemy albo czego jesteśmy świadomi, ale stamtąd, gdzie są faktyczne źródła tych utrwalonych wzorców. Efekt, który znam z gabinetu, czasem to jest coś takiego, że sobie wspólnie mówimy, okej, no tak, mogliśmy się spodziewać, że to stamtąd pochodzi. Ale też nierzadko trafiamy w takie rejony i w takie miejsca, gdzie słyszę od osoby w fotelu naprzeciwko, wow, nie myślałem, że to o to chodzi, w ogóle tego nie kojarzyłem. I nagle ta świadoma część ich psychiki zyskuje taką konkretną wiedzę, pomagającą im połączyć bieżące zachowania z ich faktycznymi źródłami, a nie tylko z tym, co im się wydaje. Zachęcam do lektury pisma Niebieska Linia i czytania o tej technice, a także o innych metodach i narzędziach pracy. Temat rzeka. Mógłbym <laughs> mówić bardzo, bardzo długo. Nie chcę Państwa zanudzić. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i zaproszenie mnie do udziału w tej konferencji. Do zobaczenia.